W dzisiejszym programie dowiesz się, jak przygotować się do współpracy z firmami z innych kultur, co powinniśmy wiedzieć, czyli kulturowe must have, poznasz obszary motywacyjne w przestrzeni biznesowej.
Adam Szaran.
Katarzyna Szaran.
W tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży. Jako przedsiębiorcy chcemy powiększać sprzedaż i droga do tego no, może być zróżnicowana. Z jednej strony możemy szukać nowych klientów u nas, ale możemy szukać też za granicą. Z drugiej strony możemy poszerzać portfolio naszych produktów i wtedy albo coś u nas kupimy, bądź wyprodukujemy, albo zrobimy to za granicą. I właśnie ta zagranica przewija się w tym, w tej naszej dzisiejszej czołówce, dlatego że będziemy rozmawiali właśnie o kontekście współpracy z firmami z zagranicy, czyli o kontekście kulturowym.
I w dzisiejszym programie gościmy panią doktor habilitowaną, profesor Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego Anitę Frankowiak, która jest kulturoznawcą, trenerem biznesowym, doradczynią przedsiębiorstw w budowaniu strategii marketingowych, jak również w doradztwie w przypadku eksportu produktów na rynki międzynarodowe, między innymi na Wielką Brytanię, Niemcy, Chiny, Japonię, kraje Bliskiego Wschodu. Właściwie mogłabym wymienić tutaj cały świat. Więc serdecznie Cię witamy, Anita.
Dzień dobry, bardzo mi miło, dziękuję za
Cześć, Anito.
Pozwolimy sobie mówić po imieniu z uwagi na to, że się już znamy, więc nie będziemy się tytułować.
zaproszenie. Jest.
Tak jest. I od razu z pierwszym pytaniem, żeby nie zajmować tego cennego czasu na nasze, na nasze tutaj wstępy.
E, tak, no to pierwsze właśnie e, chcielibyśmy zapytać o to kulturowe must have, ponieważ często jest tak, że my chcemy się przygotować na spotkanie, ale nie zawsze mamy czas, żeby zrobić to dogłębnie, natomiast są pewne takie absolutne zasady, które powinniśmy znać. No i właśnie o to chcemy zapytać, jakie to są zasady.
Tak, rzeczywiście rozpoznanie kultury, z którą chcemy prowadzić biznes, jest niezwykle istotne, nie tylko w perspektywie prowadzenia negocjacji, ale w ogóle w perspektywie takiego spokoju ducha i takiego poczucia, że zrobiliśmy wszystko, co możemy, żeby ten biznes nam się powiódł. To jest pierwsza okoliczność, ale przede wszystkim niezależnie od tego, jak mamy wiele teorii na temat różnic kulturowych, bo teorie zwykle przedsiębiorcom nie są bliskie, musimy przynajmniej pracować na takim podstawowym rozróżnieniu na kultury słuchające, planujące i kultury elastyczne, biorąc oczywiście też pod uwagę fakt, z jakiej kultury nasza organizacja, nasza firma się wywodzi. Bo bardzo często jest tak, że przecież firmy mają różnych kooperantów, różnych też właścicieli i zarządców I nie zawsze jest to kulturowo system taki spójny i jednorodny, więc to też trzeba uwzględnić. I jeśli będziemy mieć ten background tak dosyć dobrze zrobiony, no to wtedy możemy wystartować z dalszymi jakościami, a tam już zaczyna się całkiem sporo niuansów.
Tutaj by trzeba było pogłębić, czym są te kultury słuchające i, i te pozostałe, które wymieniałaś.
Właśnie zastanawiałam się, jaką my jesteśmy.
Jaką my jesteśmy, no?
My jesteśmy połowicznie kulturą elastyczną, nie jesteśmy na pewno kulturą słuchającą. Mamy reprezentanta w Europie kultury słuchającej, jedynego, to są Finowie.
Kto to jest? A Finowie.
Finowie. Kultury słuchające mają znacznie dłuższy czas na podejmowanie decyzji, na jakąkolwiek formę komunikacji, ale to są też kultury, które pracują w ciszy i z ciszą. A zauważcie, że nas cisza krępuje, a w negocjacjach w ogóle jest krępująca. I teraz siadamy do stołu i nagle po drugiej stronie nasz partner milczy i co my mamy z tym zrobić? Jak my mamy się zachować? To ta umiejętność dostrojenia, dostosowania, wchodzimy też w takie kompetencje indywidualne, psychologiczne negocjatorów, jest niezwykle ważna. Jeśli do tego dołożymy kwestię wieku i świadomość tego, w jaki sposób my w ogóle wiekiem możemy grać w negocjacjach i kiedy ten wiek działa in plus i kiedy na przykład nie poślemy nawet najlepszego, świetnie wyszkolonego młodego marketingowca czy menadżera, to ta, te, te kompetencje już nam dają przewagę negocjacyjną.
A no widzisz, czy pewnie bym się nie zestresował, jakbym wiedział, że to jest taka kultura i że to jest normalne, nie? To ciszą bym się nie zestresował, ale pewnie też trzeba by było się przygotować. Natomiast ja na chwilę ten wątek zostawię, żeby realizować jakby obietnice, które na początku programu były.
Okay.
I zapytam cię o motywację naszych person, do których jedziemy, tych zagranicznych person z innych kultur, dlatego że jak rozmawialiśmy wstępnie przed programem, no to ja mówię, jak są pieniądze na stole, dziesięć milionów do zarobienia, no to przecież każdy będzie ze mną rozmawiał i tutaj jakieś faux pas, no to nie będzie stanowiło problemu, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
A to się okazuje, że nie.
Dlatego, że w tej części świata, w której my się znajdujemy, pieniądze mają znaczenie. Zresztą dla kultur, które są mniej zasobne finansowo, też mają znaczenie, ale to nie jest takie proste. Dlatego, że pieniądze nie są głównym motywatorem i na pewno nie są głównym czynnikiem podejścia i też zakończenia rozmów negocjacyjnych w sposób taki dobry dla nas. Oprócz pieniędzy takim motywatorem jest władza. Takim motywatorem może być bezpieczeństwo, takim motywatorem może, mogą być warunki życia, ta przestrzeń, w której się znajdujemy. I tu nie myślę wcale tylko i wyłącznie, no bo możecie na przykład zastanowić się, czy zadać sobie takie pytanie, no ale co, po co mi warunki życia przy stole negocjacyjnym? Ale jeśli na przykład dla krajów skandynawskich, dla Australii, dla Nowej Zelandii ten pakiet, parametr bycia w takim dobrostanie jest ważny, to oni będą bardziej zwracać na przykład uwagę na oferty ekologiczne niż na oferty takie twarde, nawet jeżeli one będą finansowo bardziej korzystne, bo oni są w stanie zapłacić więcej pieniędzy za ekologię.
Mhm.
Zobaczcie, już pierwszy parametr.
Mhm.
Jeżeli ja mam kraje, dla których władza będzie ważniejsza niż pieniądze, chociaż władza z pieniędzmi niewątpliwie się wiąże, a myślę tutaj na przykład o części krajów Ameryki Łacińskiej, myślę o Rosji na przykład, myślę też o Hiszpanii, troszeczkę bliżej nam, może do tego obszaru kulturowego, to Ta władza to będzie dominacja w negocjacjach, więc na przykład sprawienie czy poprowadzenie negocjacji za pomocą określonych technik, żeby dać odczuć mojemu klientowi, kontrahentowi, że on przejmuje kontrolę i władzę.
Mhm.
Zobaczcie, to są mechanizmy psychologiczne, ale my od tego nie uciekniemy i rozpisanie tych map kulturowych jest niezwykle ważne. Więc pieniądze tak, ale oprócz pieniędzy jeszcze mamy pięć innych parametrów, które musimy zabezpieczyć i dokładnie ten skrypt kulturowy rozpisać.
Mhm.
No to trudne musi być chyba dla takiej osoby, która się przygotowuje, bo my wiemy, że ty, jak się przygotowujesz do negocjacji z kontra-, a właściwie przygotowujesz klientów do negocjacji z kontrahentem zagranicznym, no to posługujesz się jakimiś dziesięcioma obszarami, które rozpatrujesz i tam są jakieś specjalne narzędzia.
Znaczy, tak.
Czy możesz coś powiedzieć?
Znaczy, robię taką mapę kulturową.
Mhm.
Rzeczywiście może całej tej mapy nie jesteśmy w stanie dzisiaj opowiedzieć, ale pokażę to Państwu na przykładach. Bierzemy sobie pod uwagę jakiś konkretny parametr. Powiedzmy, że to będzie styl prowadzenia rozmowy. Albo bezpośredni, albo taki bardzo relacyjny. Rozpinamy sobie tego naszego klienta, skalujemy sobie, robimy sobie taką skalę podstawową od jeden do dziesięciu i na takim wykresie linearnym zaznaczamy siebie i zaznaczamy klienta. I teraz wyobraźmy sobie, że wyceniam moją organizację na styl taki bardzo bezpośredni, czyli ja jestem takim klientem, który wie, że relacje są ważne, ale ważniejsze są dla mnie rozstrzygnięcia biznesowe, tu i teraz, pieniądze na stole, proces negocjacji, tempo tych negocjacji, czyli ja jestem taka zadaniowa w tych negocjacjach i skaluję sobie tę moje, tą, tą moją umiejętność komunikacyjną na dziesięć w tym obszarze.
Mhm.
A pracuję z klientem na przykład z, powiedzmy, z Tajwanu. A tam mam kulturę relacyjną, a jak mam kulturę relacyjną, no to w ogóle ta mapa kulturowa mi się, ten skrypt kulturowy mi się nie przetnie, bo jego dziesięć nie będzie moją dziesiątką. Tak? To pokazuje taką skrajną jakby sytuację. Szukamy w tym narzędziu takich punktów stycznych, rozrysowując tą mapę szkoleniowo, ja to bardzo często robię właśnie szkoleniowo w takim dłuższym procesie i bardzo dokładnie, w zależności też czego klient oczekuje i jak, ma, jak bardzo ma też sprecyzowane swoje oczekiwania. I wtedy z tej mapy wychodzą nam te obszary, na których my możemy pracować kulturowo. To jest niezwykle ważne, bo ja wtedy nie biję piany i nie wyruszam, nie wydaję pieniędzy na wyjazd zagraniczny, z którego nic nie, nie, nie wyjdzie, tylko robię coś w taki bardzo celowy sposób. Takim dobrym przykładem, którym możemy się posłużyć przy okazji tej mapy kulturowej, będzie na przykład taka sytuacja. Wyjeżdża mój klient na negocjacje do Japonii, uważa, że jest świetnie przygotowany i że niczego mu więcej nie potrzeba. Siada do stołu negocjacyjnego i rzeczywiście nawet całkiem umiejętnie i, i całkiem tak w ten sposób pośredni, zachowując oczywiście te niuanse wszystkie, które, ja, które, których Japończycy wymagają, Po prostu je zachowuje i potem jest poproszony o to, żeby jakby po, te, po tej części negocjacyjnej, żeby pójść i pooglądać jeszcze, że oni chcą pokazać po prostu mu swoje zasoby, fabrykę, to co, to co mają w tej fabryce. I on mówi, że on przeprasza, bo on się spieszy na samolot, już jakby ten czas się skończył. Te negocjacje zostają zerwane, mimo że one miały dobry początek, dlatego że dla Japończyków ta przestrzeń właśnie relacyjna, pokażemy ci, co my jeszcze mamy, jak możemy ze sobą współpracować, w jakie zakresy możemy wejść, jest niezwykle ważna.
Mhm.
Zobaczcie, wszystko by się udało, gdyby on jeszcze zrobił ten jeden krok.
Ale to tak wygląda trochę, jakby taki był niegrzeczny, bo ja to z grzeczności bym poszła pooglądać. No chyba że ewidentnie mam ten samolot, no to nie wiem, co bym zrobiła, ale...
Ale nie wszyscy nasi przedsiębiorcy nie mają, nie mają czasu. Bardzo często się spieszą, bardzo często się spóźniają, bardzo często uprawiają daleko posuniętą nonszalancję, ale nie dlatego, że są niewychowani, tylko po prostu nie wiedzą, że te parametry
Mhm.
Może im się to wydawać też, że to jest też grzeczne, bo jednak mówią, dlaczego nie chcą
delikatne będą, będą działały.
No tak, racja.
zwiedzać fabryki.
Tak, tak.
Mhm.
Przepraszam, mam samolot, muszę, mam kolejne spotkanie, więc im się wydaje, że wszystko jest okej.
To nie ma...
Tylko że to jest z poziomu naszej kultury.
Nie zbudowali relacji. Po prostu nie zbudowali relacji, te negocjacje nie mogły się udać.
Mhm. A powiedz mi, czterdzieści sekund mamy, więc może się jeszcze... Kto jest odpowiedzialny? Ja za to, żeby się dostosować do kultury. Czy, czy to nie jest tak, że druga strona też powinna sobie zajrzeć, że Polacy przyjeżdżają?
Oni sobie zaglądają, oni wbrew pozorom, to znaczy mówię oni tak bardzo ogólnie, ale no rzadko się zdarza, no musi być bardzo zamknięta kultura, bardzo taka wsobna, żeby nie rozumieć tych różnic, tym bardziej, że cały świat z Europą kooperuje i my nie jesteśmy jakąś wyspą inności.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Natomiast oczywiście Te, te, ten przedsiębiorca, który wyjeżdża, który udaje się do kraju docelowego, powinien, nie chcę powiedzieć, że bardziej, powinien być równie uważny na te różnice kulturowe. W ogóle takim dobrym standardem w biznesie jest po prostu bycie uważnym na różnice, bo to te różnice mają nam dawać pieniądze, władzę, status, bezpieczeństwo i takie poczucie sprawczości, że my możemy, nie?
I tutaj tak jest. Musimy postawić kropkę. Serdecznie dziękujemy Ci za udział w tym programie i podzielenie się swoją wiedzą.
Dziękuję.
Państwa zapraszamy na kolejne odcinki naszych programów i jeżeli szukacie kontaktu do Anity, no to najłatwiej będzie przez adam szaran kropka p l. Zapraszamy na szkolenia z Anitą.